Cześć, witam serdecznie. W tym odcinku kolejny quest do zrobienia. I wydaje mi się, że żeby on się pojawił na tablicy, musimy spotkać, porozmawiać z taką naszą małą przyjaciółką, która tutaj się ukrywa w krzakach. Jestem już w trzecim akcie bodajże, ale chyba już w drugim można ją tu spotkać. Jak tu podejdziecie do tego miejsca, powinna być właśnie tak ukryta. Trzeba z nią porozmawiać. Potem spotykamy ją w kolejnych lokacjach. Druga to jest tutaj, ale tu nie jestem pewien. To jest miejsce, w którym ławeczka jest zaklinowana. Trzeba obejść ją dookoła tą, żeby odblokować mechanizm ławeczki. I tu prawdopodobnie jest drugie miejsce Gilly. Tu jest trzecie, w tym miejscu, tak jak pokazywałem na mapie, kiedy ją spotykamy, bo ogólnie mogą pojawić się pytania, nie mam tego questu na tablicy, co zrobić, co zrobić. Także wydaje mi się, że ona powiązana jest z tym zadaniem, z tym questem, a quest jest o tyle istotny, że możemy zdobyć i tu czwarte miejsce, że po zaliczeniu tego questu dostaniemy fragment maski. Fragment maski, który jest potrzebny do tego, aby mieć komplet masek, komplet żyć. Jest prawdopodobnie jeszcze gdzieś widziałem piąte miejsce, ale już ja piątego tutaj nie miałem, miałem tylko te cztery i w tym momencie pojawiło mi się zadanie na tablicy. Więc warto to sprawdzić, to nie jest potwierdzone, ale tak było w moim przypadku. I tutaj otworzy nam się przejście, jak już właśnie porozmawiamy, pojawi nam się zadanie. Jak się pojawi zadanie właściwie na tablicy, to w tym miejscu pojawia się przejście w dół. Z tej ławeczki możemy wystartować i szybciej dotrzeć do bossa, bo no, być może niektórzy pokonają go za pierwszym razem, mi to zajęło chyba 3 podejścia, ale z tej ławeczki jest szybciej dotrzeć do niego. No tu trzeba trochę poskakać, ale to jakimś wielkim problemem nie jest. Wykorzystując nasze zdolności, na spokojnie dotrzemy do bossa. No i tutaj już trzeba z nim powalczyć. Trochę zamieszania przy nim, ale nie jest on jakimś skomplikowanym przeciwnikiem i skomplikowanym bossem. Myślę, że każdy tutaj spokojnie sobie z nim poradzi. Puszcza takie kwiaty, które się powiększają, zadają obrażenia, ale ogólnie myślę, że to nie jest problemowy boss.
Na końcu, jak już zostanie pokonany, to właściwie musimy wrócić do tablicy i oddać zadanie, ale tutaj można jeszcze pójść w lewo. Otwiera się przejście, tutaj są jego trofea, bo to jest jakiś łowca, który właśnie zbiera trofea i tutaj ma taką swoją salę z trofeami. Tu jeszcze mamy przedmiot przy okazji do zdobycia. Tą lalkę właśnie trzeba odnieść do naszej tablicy, oddać i po oddaniu nagrodą jest kolejny fragment maski. W moim przypadku to był już chyba przedostatni fragment maski. Jeszcze tylko jedna i będzie 10. Tyle.